Biblia na każdy dzień, witajcie. Dzisiaj kolejny, kolejny werset z Ewangelii według świętego Jana, piętnasty rozdział. Dzisiaj będziemy czytać od wersetu dwudziestego pierwszego. Pozwólcie, że zacznę od przeczytania tego fragmentu. Ale to wszystko uczynią wam ze względu na moje imię, bo nie znają tego, który mnie posłał. Oczywiście tutaj ten kontekst jest ważny. Pan Jezus mówił we wcześniejszych wersetach, jeśli świat was nienawidzi, to wiedzcie, że mnie wcześniej nienawidził. Gdybyście byli ze świata, świat by was kochał. Sługa nie jest większy od nauczyciela, czyli jeżeli mnie prześladowali i was będą prześladować. I teraz czytamy. Ale to wszystko uczynią ze względu na moje imię, bo nie znają tego, który mnie posłał. Gdybym nie przyszedł i nie mówił im, nie mieliby grzechu. Lecz teraz nie mają wymówki dla swojego grzechu. Kto trwa w nienawiści do mnie, trwa też w nienawiści do mego Ojca. Gdybym nie czynił dzieł między nimi, tych, których nikt inny nie czynił, nie mieliby grzechu. Teraz jednak widzieli, a mimo to nienawidzą mnie i mojego Ojca. Ten fragment ma wiele w sobie treści, skupię się może nad jedną treścią. Ostatnio bardzo chyba taki popularny staje się pogląd o tym, że wszyscy ludzie są dziećmi jednego Boga. Coraz częściej w przestrzeni, coraz częściej w przestrzeni publicznej, coraz częściej w przestrzeni religijnej pojawia się taki pogląd, że przecież chrześcijanie, Żydzi, muzułmanie wierzą w tego samego Boga. No słowa, które tu wypowiada Pan Jezus, zaprzeczają temu. Możecie wziąć i przeczytać jeszcze raz ten fragment, aby pomyśleć o tym. Jednak kiedy ja go czytam, od razu przebija do mnie to proste przesłanie, które jest w wielu miejscach Biblii. Kto nie zna Syna, nie zna i Ojca. Kto odrzuca Syna, Boga Syna, Jezusa Chrystusa, odrzuca też Ojca. I kiedy zestawimy słowa Biblii z tym takim popularnym poglądem dzisiaj, niektórzy by powiedzieli ekumenicznym, to widzimy, że mamy dość duży problem. Świat i przywódcy niektórych religii mówią, jesteśmy, chrześcijanie, Żydzi, muzułmanie, dziećmi tego samego Boga. Bóg jest jeden, różnie go nazywamy, ale de facto kochajmy się, bo jesteśmy dziećmi tego samego Boga, nie nawracajmy się, szanujmy się, bądźmy dla siebie mili.
I oczywiście, jeżeli zestawimy to ze Słowem Bożym, to widzimy, że chrześcijanin ma kochać wszystkich ludzi. Prawdziwy chrześcijanin to jest człowiek nowozrodzony, którego Duch Święty zrodził, Bóg go zrodził przez swojego ducha i chrześcijanin ma kochać każdego. Ale nie może milczeć, kiedy widzi, że dzieje się krzywda innej osobie albo że zbliża się do wielkiej tragedii. Kiedy wyznawca judaizmu zbliża się do śmierci, to każdy chrześcijanin będzie poruszony tym i będzie krzyczał do niego: ratuj się. Ratuj się, bo zmierzasz do piekła. Kiedy wyznawca judaizmu oburza się na imię Jezusa, widziałem filmy, gdzie wyznawcy judaizmu plują, kiedy słyszą tylko to imię. Kiedy słyszą to imię. Plują, przeklinają. My mówimy, zmierzasz do piekła. Wydaje ci się, że oddajesz cześć Bogu, ale Bóg wymaga, Bóg jedyny, Bóg Pan Panów i Król Królów, Stwórca wszystkiego, wymaga od nas, abyśmy czcili Jego Syna. A kto nie czci Syna, nie czci i Jego samego. Kiedy widzimy wyznawców Allaha, muzułmanów, którzy szanują postać Jezusa Chrystusa, ale mówią, to był prorok, to my z miłości mówimy do nich, uważajcie, ratujcie się, bo zmierzacie do piekła. Jedyna szansa nasza to nie są dobre uczynki, tak jak wierzą muzułmanie, że można zapracować na piekło, że można zarobić, że uzbieram ileś dobrych uczynków, będę miał trochę mniej grzechów. Nie. Bóg w swoim słowie mówi wyraźnie, zbawienie jest z wiary w Jezusa Chrystusa. A zbawcza wiara nigdy nie jest sama, dlatego jeżeli ktoś wierzy w Chrystusa, widać to po jego życiu. Ale uczynkami nie da się zapracować na zbawienie. Uczynki są raczej efektem zbawienia. Jeżeli ktoś jest zbawiony, to wykonuje uczynki. Kocha Boga, naśladuje Go i mówi, że to jarzmo, w którym jest, jest dla niego słodkie i lekkie. Miałem też odcinek o tym w ubiegłym tygodniu lub dwa tygodnie temu, teraz nie pamiętam, kiedy mówiłem o tym, jak my podchodzimy do przykazań, do wskazówek, jakie czytamy w Biblii. Czy one są dla nas lekkie i przyjemne? Czy one są dla nas tragiczne do spełnienia, są strasznym ciężarem? To bardzo, bardzo ważne, bo może to świadczyć, w jakim miejscu jesteśmy względem Boga. Czy będziemy zbawieni, czy idziemy na potępienie. A więc to tak ważne, być może w nadchodzących czasach będzie to jeszcze ważniejsze, aby opowiadać się zawsze po stronie Jezusa Chrystusa. Kiedy myślimy czasami o, o tym, jak to jest możliwe, że jacyś chrześcijanie mogą się połączyć z muzułmanami, to przychodzi nam postać Fatimy.
Postać Fatimy, <laughs> czyli córki jednego z Mahometów, ale też miejscowość, w której są objawienia, w które wierzy znaczna część rzymskich katolików. Ale pojawia się problem, aby połączyć się z islamem, rzymscy katolicy muszą schować Jezusa Chrystusa. Ten sam problem pojawia się, kiedy myślimy o tym, o takiej łączności z Izraelem, z tym dzisiejszym Izraelem, bo to oczywiście Izrael dzisiaj żyje zupełnie inaczej niż żył za czasów Chrystusa. Ale kiedy myślimy o tym, że jacyś chrześcijanie chcą się z nimi połączyć, to musieliby zrobić jedną rzecz. Schować Chrystusa. My się na to nie możemy zgodzić, <laughs> my nie chcemy tego, ponieważ Jezus Chrystus jest naszym królem, naszym Panem. To On powinien być dla każdego z nas najważniejszą osobą i za nic nie wyprzemy się Jego. Tak postępują chrześcijanie, tak powinni postępować, ponieważ Jezus Chrystus wykupił nas swoją drogocenną krwią. Wykupił nas, dlatego jesteśmy Mu wdzięczni i nie zaprzemy się Go nigdy.